Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku Jurassic World Evolution. Kontynuujemy w tym miejscu, w którym skończyliśmy, czyli budujemy nowy park. Mamy karnotaury, alozaurusa, ankylozaury i torozaury, które niestety są chore. I teraz musimy zobaczyć, że one, zobaczcie, mają jakąś nieuleczalną chorobę. Co jest dziwne, że przeziębienie, jest to nieuleczalne przeziębienie, natomiast no, wydaje mi się, że możemy mieć nie za wiele leków dla dinozaurów, prawda? Także nie wiem, czy one po prostu nic nie możemy zrobić i po prostu zdechną. Na czym to polega? Zaraz zobaczymy. Na pewno musimy szybko wysłać jakąś nową ekspedycję. Jakiś hasmozaur tutaj. Wyślijmy naszą nową pracownicę. Czy możemy wysłać też na drugą ekspedycję? No właśnie nie możemy, bo musimy tutaj poulepszać. Gdzie to się klika? Nie tutaj. Musimy poulepszać jeszcze nowe stanowiska. Czyli tak, mamy tu jakieś tak, nowe budowle. Co tutaj mamy? Co to jest? Szkolenie naukowców do poziomu jakiegoś. Tu możemy ulepszenie ochrony przeciwburzowej zbudować. No dobra, to nie wiem. Personel jest zajęty. Nie wiem czemu, bo powinienem mieć ogólnie tyle, żeby było więcej niż 8 na 9. Chociaż może faktycznie nie. Tak, mamy chyba za mało personelu teraz. Także muszę poczekać. Ale może tu się da coś odblokować. Średnie ogrodzenie pod napięciem. Potrzebujemy 4 na 4. Dobra. Leć. Tutaj jakieś jeszcze leki. Gruźlica. No tylko to jest jedyne, co możemy odblokować. Może wtedy nam się kolejne jakieś tam odblokują. 2 na 4 to musimy wysłać dwóch ziomków. Dobra, niech oni szukają. Czekajcie, 3 na 3 na 5. Wcześniej było więcej chorych. Czy one jakoś się ozdrowiały nam? Wszystkie źródła choroby. No dobra. Tutaj nam te punkty jakoś słabo rosną. Musimy poczekać na kolejne nowe gatunki. Od razu... Czekajcie, co my tam znajdziemy na tej ekspedycji? Co to było? Jakieś te Pokemony. Hasmozaur. Hasmozaur to chyba będzie mógł być też na tym wybiegu, prawda? Z Triceratopsami. Prawdopodobnie też z tymi ankylozaurami też by się dogadały. No ale dobra, na razie mniejsza o to. Zobaczmy z tymi ulepszeniami. Jak to zrobić, żebym ja miał jeszcze dodatkowe gniazdo? To chyba musiałbym to wynaleźć, prawda? Gruźlica. Dobra. Teraz szczepionka na kryptosporydiozę. To mamy też jakoś tam się z automatu jakby wynalazło. Mamy nowy rodzaj ogrodzenia i od razu Wysokie ogrodzenie pod napięciem to nam nie jest potrzebne, bo to pewnie na jakieś dopiero T-Rexy. W medycynie, w budowlach coś jeszcze byśmy znaleźli, ale musimy poczekać, aż będzie więcej naukowców w bazie, to jak te nowe gatunki nam przylecą. Tylko ja chciałem zobaczyć, czy możemy tutaj coś włożyć. Ochrona przed burzą, to dopiero to, jak nam się ulepszy. Tutaj do tego gniazda koszt centrum, szybkość centrum. No to może szybkość centrum wstawimy takie ulepszenie. Dobra, mamy dwa. Tak, to jest podobny, to jest ten sam gatunek, podgatunek. Przenieśmy je
Asset transportation underway.
tutaj, powinny sobie poradzić. Teraz tak, czemu oni, ci ludzie są tacy tutaj nie za bardzo zadowoleni? Może właśnie za duży jest ten wybieg i słabo ci ludzie widzą. Sprawdź ich widoku. Wszystkie luki w widoczności. Obszary wokół popularnych budynków z widocznością będą zapełniać gośćmi. Nie zapomnij o tym podczas planowania. Dobra. Czyli tu wygląda, że jest spoko, nie?
Confirming asset delivery.
Tak to wygląda. Okej, prawda? Wyślijmy... Gdzie oni są? Gdzie są nasi rangersi? To powinien być pojazd. Nie wiem właśnie, czy nie zrobić... Wiecie co, zrobimy na szybko drugi oddział rangersów. Nie wiem, gdzie oni są. Gdzieś tu pewnie jeżdżą. Jakiś patrol muszą mieć, ale właśnie oni się gdzieś tutaj, takie jest wrażenie moje, że czasami się one bagują. Dobra, zespół strażników. A, tutaj coś jest. Nie wiem, co oni tam robią. Nie tego, tylko malucha tego sprawdź, gościu. Dobra. Aha, to on co? On sam sprawdził? Dobra, zobaczmy, co im jest. Co to jest za wiadomość? Znielubienia. Stegozauryt. Polubienia ankilozauryt. Dobra, czyli ja muszę je dać do ankilo. Czyli szybko musimy je uspać. No to tego, widzicie, się nie spodziewałem. Czyli musimy je tutaj przerzucić. Ostrzeżenie o burzy. Czy to oznacza, że my musimy otworzyć schrony?
Your attention, please. As a precautionary measure, please proceed.
Czekajcie, bo mamy tu jakieś dziwne powiadomienia.
Czekajcie. Nie wiem, czemu to jest na pomarańczowo. Dostępność schronu 82%, czyli że co? Nie każdy może być w schronie? Czy te dwa śpią?
If the animals are panicking, you should be panicking.
One śpią, dobra. To tak szybko się im udało. Cyk i cyk, dobra. Fajnie to wygląda, nie? O kurde, ty co tu się dzieje? Weźcie. Weź ty się uspokój, nie? Dobra, musimy szybko zapauzować, bo tu widzę, że jest grubo.
Transit has commenced.
Aha, czyli ta placówka została uszkodzona, czyli musimy inną placówką naprawić tą placówkę, żeby ona mogła naprawić pozostałe placówki. Tylko teraz tak, nowe dino tutaj lądują, prawda? A my mamy inny problem.
Delivery complete.
Dobra. Teraz szybko naprawcie. Teraz tak, o co tu chodzi? Potrzebuję lasu. Dobra, szybko. Komfort, edytuj, las. Dobra, i każdy będzie zadowolony, tak? A wy czego potrzebujecie? Co wam jest? Nie? Co z wami jest? Wy potrzebujecie więcej takich pierdół, czyli <laughs> z jednego w drugie, prawda? Co jest tak? Musimy zamknąć ten schron. Dobra. Czyli chyba wszystko jest cacy. Tylko teraz tak. Zapomniałem wysłać nową ekspedycję. Tutaj mamy brachiozaur. Zróbmy tego Baryonyxa. Szkoda właśnie, że nie mogę dwóch wysłać. Ale dobra, będzie ten Bari. Tutaj coś możemy zrobić z tymi badaniami jeszcze. Budowlę. No to nie możemy, bo mam za mało tych pracowników, nie? Albo po prostu za kiepskich. Powinienem jednak zatrudnić tak, żeby mieć 3 pracowników i oni żeby dawali mi 9, ale chyba więcej pracowników nie mogę zatrudnić. Musiałbym tam zwolnić kogoś się trochę w to bawić, tak? Zmęczenie. Ty jesteś zmęczony, coś ci nie pasuje, tak?
Czyli chcesz się zwolnić, jak rozumiem. No to dobrze, nie to nie. Jak ja mogę go zwolnić? Nie pasuje, do widzenia. Jak się nie podoba praca, no to trudno. Logistyka, dobra, zatrudniamy. Cyk. I teraz pewnie będę mógł zrobić te badania na budowlę. I co my tu zrobimy? Szkolenie naukowców. A tu będziemy mieli więcej tych bonusów. No dobra, chyba wszystko jest ok. Tylko teraz tak, Baryonyx nam tu niedługo przyleci. On będzie musiał mieć nową zagrodę, inną. A gdybym ja tu trochę inaczej wymyślił i zrobił coś takiego. O, coś tu mi się kliknęło. Taka trochę może nie za ładna będzie ta zagroda, ale to nie o to w tym chodzi. Dobra, dwa.
Transportation underway. Asset in transit.
Jedziemy szybko brama. Kurczę, nie mogę tu bramy zrobić, bo tą ścieżkę postawiłem. No ale dobra, to mniejsza z tym. Ale tą ścieżkę zaraz zlikwidujemy, bo tu chyba
Asset has been transported.
postawię tą galerię.
Delivery complete.
Tutaj szybko uzupełniamy paliwo. Szybka pauza i musimy zbadać te dwa nowe. 1, 2. A może jakbym tu postawił? Da się tak zrobić? Nie wiem, czy to nie będzie słabej tej widoczności. To zróbmy po prostu jakoś tak tutaj. Dobra. Jakiś mamy brak zasilania. Czekajcie. Sprawdźmy szybko. Gdzie one są?
Może tam po prostu paliwo się gdzieś skończyło, będzie trzeba doładować. Dobra, mamy Barego. Teraz tak, co ci nie pasuje? Strasznie dużo mu rzeczy nie pasuje, tak, on przede wszystkim ma za mało wody. Jeszcze więcej? On potrzebuje aż tyle? Coś tu jakoś mam wrażenie, że jak są dwa, to może dwa będę mógł postawić. Te drzewa, widzicie, są niepotrzebnie chyba. Pytanie, czy jak ja mogę te drzewa zniszczyć? Pewnie jakoś tam robiąc trawkę im. Dobra, jedzenie jest ok. Wody ma ciągle za mało. Czy ile ty chcesz tej wody, gościu? Woda jest, dobra, jest ok. Trochę chyba mały ten wybieg będzie. Nie wiem z tymi drzewami co zrobić. Jak tam z tym zasilaniem? Tu się po prostu paliwo nam skończyło. Bardzo szybko idzie te paliwo, wypełni. Dobra. Szybko, szybko powiększymy im tą zagrodę. I teraz tak, te drzewa. Trochę średnio działa te narzędzie, muszę przyznać. Wolałbym to właśnie tak pomalować, bo ja tu mogę niechcący też i bramę skasować. No ale dobra, tak mniej więcej jest chyba ok. I teraz szybko, żeby one mi tu nic nie rozwalały, co wy jeszcze potrzebujecie? Od razu... Kurczę, potrzebują tych drzew jednak. <laughs> I widzicie. Szybko w międzyczasie wyślemy jakąś ekspedycję nową. 18 na 6. A, że ja mam tyle punktów. Dobra, to wyślemy tych dwóch. Rozpocznij. Po diplodoki. Diplodok to trzeba będzie pewnie zrobić nowy wybieg, ale będziemy mieli zaraz 3000 punktów, więc spoko. Gdzie te baryonyksy są? Tutaj, dawaj szybko, coś im jeszcze pobudujemy. Jeszcze takie jakieś drzewka chcecie, tak? Strasznie wymagające są. No, a, niechcący te rybie zniszczyłem. Dobra, co z tym pędzlem, prawda?
Nie wiem, to chyba... Wydaje mi się, że mogłem za dużo tej wody dać. No one zaraz będą tu mocno niezadowolone. Macie tych kamieni. Co one tak z tymi kamieniami? Dobra, kamienie są ok. No ale niestety trochę za mało tego lasu jeszcze. Zmęczenie naukowców. Są z dodatkowych zadań wywołało u nich niezadowolenie. Czyli będziemy musieli tam kliknąć po prostu na nich i ten odpoczynek im dać. Dobra, weźcie wy bądźcie zadowoleni z tych drzew, bo mnie zaraz denerwujecie. Ja muszę szybko zrobić nowy wybieg. No właśnie. Dajcie mi 2 minuty. Na diplodoki to chyba coś dużego musimy stworzyć. Myślę, że możemy jakoś tu wystartować. Mam nadzieję, że te diplodoki będą mogły się jeszcze dogadać też z innymi gatunkami. Tak trochę wąsko jakby, co? Trochę wąsko. Dobra, to zrobimy coś takiego. Dobra.
Transporting asset.
Ci naukowcy.
Okay, we're making progress.
Mamy te punkty, słuchajcie, zaliczone.
But there's always more to be done. For you, anyway. <laughs> Take this next objective, for example.
Zapewnij wszystkim schwytanym dinozaurom 80% komfortu. Dobra, już za chwilkę, tylko widzicie, musimy tu zrobić szybko bramę. Dobra, brama jest. Musimy zrobić galerię. Ścieżka.
Transportation complete.
Dobra. I szybko przebadajmy te nowości. Kolejna jakaś choroba.
Tutaj nie wiem, czemu nie możemy do jednego dojechać. Gdzieś jest jakieś... Dobra, czyli tak. Szybko, najpierw zajmiemy się ich komfortem, a później tą chorobą. Dobra, woda. Wystarczająco. Drzew też chyba macie, co? W miarę wystarczająco, no ale niech będzie, że damy im więcej. Tylko że potrzebują różnych, prawda? Czyli za małe chyba ten wybieg troszeczkę zrobiłem. Tych jest ok, tych jest za mało. Jak tak będę, wiecie, zabierał jeden rodzaj i robił następny, to tak to będzie wyglądać, ale jakiś tam przez chwilę był tutaj ten komfort, zobaczcie. Wydaje mi się, że to za chwilę już będzie koniec tej kampanii, więc nie musimy już bardziej oszczędzać tego miejsca. Zrobimy tak, tak, tak. Dorzucimy im jeszcze trochę tych drzewek. No i git. Jeszcze? Teraz tych znowu jest za mało. Ale zaliczyło mi. Nie wiem, jak to teraz z tymi chorobami. No ale widzicie, misję mamy zaliczoną. Pensylwania. Myślałem, że ona może będzie dłuższa.
This is what we'd hoped to accomplish on Isla Nublar. A place where the dinosaurs could finally thrive. Minus the volcano, obviously.
That's a pretty big minus.
I think we can all be proud of what we've accomplished here.
But
But what?
I can hear it in your voice.
Okay. I'm just wondering what Dua is really up to. I don't buy all her saving the future by controlling the past talk.
Yeah, Lambert mentioned that some of the animals were being moved to an undisclosed location. He wouldn't say, or maybe he didn't know who was taking delivery, but it wasn't the DFW.
A third party?
And you and I are not invited.
No i rozpoczyna nam się nowa kampania Oregon, którą będziemy już kontynuować w następnym odcinku. A dzisiaj to wszystko. Także dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych odcinkach.
First reports were from Seattle.
Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Pozdrowienia, cześć!
If Owen and Lambert do what they